Jeden z moich przyjaciół księży wykłada prawo kanoniczne na jednym z uniwersytetów. Jest niesamowicie zdolny, zresztą zawsze był. Teraz ma doktorat z prawa kanonicznego, jak wspominałem, teraz dzieli się swoją wiedzą z innymi. Pamiętam, że jak byliśmy jeszcze w seminarium, przygotowując się do kapłaństwa, musieliśmy nauczyć się wiele różnych rzeczy. I tak poza formacją duchową była też ta formacja intelektualna. Studiowanie teologii, Pisma Świętego, prawa kanonicznego, historii Kościoła, sakramentów, języków i wielu innych przedmiotów. I tak jak na każdym uniwersytecie, po każdym semestrze albo częściej trzeba było podchodzić do różnych egzaminów. I przyznam się, że nie byłem najlepszym studentem i zajmowało mi dużo czasu, aby przeczytać, zapamiętać i nauczyć się całego materiału potrzebnego do zdania egzaminu. Ale zawsze podziwiałem i może nawet byłem troszkę zazdrosny, bo ten mój kolega, mega zdolny kolega, prawie wcale nie musiał się uczyć. On tylko przeczytał raz notatki nawet na kilka godzin przed egzaminem i nigdy nie dostał mniej niż piątkę. A ja, co przygotowywałem się i zakuwałem przez wiele dni, rzadko dostawałem piątkę. To niesprawiedliwe, myślałem, ponieważ powinienem być wynagrodzony za ten mój cały poświęcony czas na naukę. A tymczasem on, który prawie wcale się nie uczył, dostaje najwyższe oceny, a ja, co zakuwam tygodniami, dostaję czwórkę albo i mniej. I wiecie, co wtedy odkryłem? Prostą bardzo rzecz. Nikogo nie interesuje, ile czasu poświęcasz na naukę. Nauczyciela interesuje tylko twoja wiedza, to co pokażesz na egzaminie. Egzamin to jak dzień sądu. Jesteś albo przygotowany, przygotowana, albo nie. Nie ma znaczenia, co stało się wcześniej, ile czasu poświęciłeś na naukę, albo wiesz, znasz materiał, albo nie. I ten przykład pozwala mi lepiej zrozumieć tą przypowieść Pana Jezusa z dzisiejszej Ewangelii. Jezus powiedział do arcykapłanów i starszych ludu: co myślicie? Pewien człowiek miał dwóch synów. Zwrócił się do pierwszego i rzekł: dziecko, idź i pracuj dzisiaj w winnicy. Ten odpowiedział: idę, panie, lecz nie poszedł. Zwrócił się do drugiego i tak samo powiedział. Ten odparł: nie chcę, później jednak opamiętał się i poszedł. To który z tych dwóch spełnił wolę ojca? Mówią mu: ten drugi. Nieważne jest, co obiecywałeś, nie chodzi też o ten czas, który spędziłaś na modlitwach, powtarzając modlitwę pańską i codzienny różaniec. Nie chodzi też o te setki stron Pisma Świętego, które przeczytałeś, ale chodzi o wypełnienie woli Ojca. W dniu tego ostatniego egzaminu, w dniu sądu, Pan Bóg nie będzie cię pytał o te deklaracje i obietnice, co mu składałeś, nie będzie cię pytał, ile modlitw odmówiłeś. Jego będzie interesować tylko to, czy spełniłeś, spełniłaś Jego wolę. Bo modlitwa prowadzi do działania. Tak jak z tym moim kolegą, nie potrzebował wiele czasu na naukę, czasem wcale się nie uczył, ale zawsze wiedział, co odpowiedzieć na egzaminie. Ja wkuwałem godzinami, a i tak zdarzało się oblać. Jak w Chrystusowej przypowieści, jeden powiedział, że pójdzie, a nie poszedł, a drugi, że nie pójdzie, a poszedł.
No to który wypełnił wolę Ojca? My już wiemy. Wtedy Jezus rzekł do nich: zaprawdę powiadam wam, celnicy i nierządnice wchodzą przed wami do Królestwa Niebieskiego. Mocne słowa, bardzo mocne, ale to nie moje słowa, a samego Jezusa. Tak więc musimy być bardzo ostrożni, bo droga do nieba nie jest usłana pięknymi deklaracjami, obietnicami, modlitwami i chodzeniem do kościoła w każdą niedzielę. Ona prowadzi wypełnieniem woli Ojca, kochaniem Boga i bliźniego, słuchaniem Słowa Bożego i wypełnianiu go w naszym życiu. Wypełnianiu go. Bo mogą być tacy, co wcale nie modlą się tyle co ty, albo nie chodzą do kościoła, ci, co mówią nie pójdę, ale później jednak idą i wypełniają wolę Ojca. To którym synem jesteś ty? Tym, co powiedział, że pójdzie, a nie poszedł, czy tym, co wzbraniał się, że nie pójdzie, ale w końcu poszedł? Bo tylko jeden zdał egzamin. Więc bierzmy się do roboty z Panem Bogiem.